Witam w kolejnym odcinku. Właśnie się rozpoczęła litania próśb, a więc moja najbliższa przyszłość sprowadzi się do latania po całej wyspie i szukania zaginionych członków rodziny, rzeczy lub innych pierdół.
Make believe been asking for you, looking for help. Hunt 'em down, see what they need.
Let's see what we got here.
No cóż, sam się w to wpakowałem, trzeba było siedzieć w hotelu. Mam nadzieję, że chociaż kasę sobie trochę nazbieram. Powinienem porozglądać się za nową bronią, bieganie z wiosłem średnio mnie bawi.
God damn it, this is hopeless.
A miało być tak pięknie. Spokojnie, zaraz przyjdę. Idę się czegoś napić.
Come over here.
Podejdź tu, mam dla ciebie pracę.
I've got a job for you.
To maleństwo potrzebuje nowych świec, inaczej nigdzie nie pojedzie, a szkoda, bo to kawał bryki, nawet te stwory ją nie zatrzymają.
This baby needs some new spark plugs or she ain't going nowhere. Shame though, it's a hell of a car. A battalion of those freaks might slow this baby down. So, if you can find me a few necessary parts from any nearby wrecked cars, and we get this ride rolling, I'll let you take her out anytime you want.
Jeżeli znajdziesz kilka niezbędnych części, to powinno mi się udać ją odpalić i będziesz mógł się nią przejechać.
Deal?
To co, umowa stoi.
Yeah.
Spoko.
Excellent. You locate those parts, you know where to find me.
Świetnie, jak znajdziesz te części, to wiesz, gdzie mnie szukać. Może tu są? Nie, chyba będę musiał się jednak trochę przejść. Tam jeszcze jeden stoi i patrzy się na mnie. Dupa, jestem zajęty. Poszedłbym sobie do kina, oczywiście nie na to gówno. Może coś w tym będzie. Coś tam jest. Może gdzieś tutaj drugi stoi. Niestety, tam też nic nie widzę.
Ale tu syf. 13 dolców, czy oni wszyscy się umówili? O, jest drugi. Gdzie mi tu?
Now what?
Proszę, twoja małżonka. Jeszcze dwie. Te wiosło zaraz się rozpadnie. Dobrze, że mam jeszcze tasak. O cholera, ilu ich tu jest? Ha, jeden łeb poleciał. Ale czad, w końcu mogę się wyżyć. No, niezła masakra. Przykleiła się do asfaltu. Trudno. Nie ma, zajrzę z drugiej strony. Nie da się dołączyć. Jest. Dobra, została mi jedna część. Tędy sobie wrócę. Już się skurczybyki podnoszą. Spokojnie, zaraz do was wrócę.
Ha, ale jaja? Już przyszliście? No dobra, zrobię z was tatar. Następni. Jedno jest pewne, nie będę się tu nudził. Tasak niestety już się stępił, wezmę sobie łom. Może tu będzie jakaś część. Później tam zajdę. Coś tam jest. Mogę już wracać, ale przejdę się jeszcze kawałek, nie jest tak źle.
Want me to do that again?
Jakiś wariat. Latarnia morska, założę się, że tam są inni. Będę kiedyś musiał tam się przejść. Póki co, muszę wykończyć tych skurczybyków.
Bandaże na pewno się przydadzą. W bazie jest jeden doktorek. Muszę to wyłączyć, bo sygnał ściąga umarlaki. O, jabłko. Wezmę sobie jeszcze jedno.
You don't want to pass up anything useful.
Ciekawe rzeczy w tych śmietnikach można znaleźć. Pójdę jeszcze na górę. Fajny basenik. Tam się trupoże dobijają, może kogoś uratuję. Sprawdzę jeszcze tego w wodzie. Poszedł na dno. No co, coś mi się należy za tą akcję.
Getting the hang of this.
O ty gnoju.
Czuję, że coraz lepiej idzie mi z tą bronią obuchową. Zablokowane, tędy nie wejdę. Jeszcze jeden skurczybyk. I w dodatku z nożem. Spróbuję się tu włamać. Jest. W kiblu czysto. Pewnie się zachlała.
Let's open this up.
Ktoś tu próbuje się wcisnąć. Ha, dziwne nazwisko. Portfelik to sobie wezmę. No, całkiem niezła, brałbym. O, koleżanki, z brania chyba nici.
I'm so thirsty.
I'm safe in here. The monsters can't get me.
Spokojnie, po kolei.
I feel dizzy and a little nauseous.
Kręci mi się w głowie i mam nudności. Serce mi wali jak oszalałe, potrzebuję wody.
My heart is pounding, please. I haven't had anything to drink for quite a while. If you bring me some water, I'll give you whatever I have.
Jeśli przyniesiesz mi wodę, dam ci wszystko, co mam.
I'm up for it.
Oh, Thank God. Thank you.
Dziękuję.
Whatever you can find.
Cokolwiek znajdziesz. Tak się składa, że mam dwie butelki.
You find anything? Oh, thank God. Thank you.
Dziękuję. Miało być wszystko, co chcę. Może spróbujmy jeszcze raz.
Oh, thank God. Thank you.
Spadaj, zadziękuję, nic ci już nie przyniosę.
My muscles are starting to cramp up.
Jeszcze jedna agentka.
I'm Annie, and I'm looking for my teddy bear.
Nazywam się Ania i szukam mojego pluszowego misia. Jestem bardzo zmęczona, a bez niego nie zasnę, a te potwory cały czas pukają.
I can't fall asleep without him, and I'm very tired, and those monsters keep knocking. Will you find my teddy bear?
Znajdziesz mojego misia? Jasne, też dasz mi wszystko.
The last time I saw him, he was in our bungalow, number 15, where I live with my sister Jenny.
Ostatni raz widziałam go w naszej chatce numer 15. Mieszkał tam z moją siostrą.
Remember, his name is Teddy.
Pamiętaj, nazywa się Misiu. Powiedz, że przychodzisz od Ani, na pewno z tobą pójdzie.
Tell him Annie sent you, and I'm sure he'll go with you.
To odważny miś.
He's a brave teddy bear.
Ja pierniczę, ale stuknięta. Idę stąd. Jakiś wycinek z gazety. Jak zwykle pierdoły, ale przynajmniej udało mi się zebrać 17 kawałków. Jest nieźle. Żegnaj krągłości moje. Pójdę zobaczyć. To tam się dobijał. Będą miały spokój. Przynajmniej na jakiś czas. Młotek, przyda się. Skąd te krzyki dochodzą? A co tam jest? Zejdę z drugiej strony.
You don't want to pass up anything useful.
No cóż, chyba się nie dowiem. W sumie mogę już wracać do bazy. Nie mogę się zdecydować. Chyba pójdę plażą? Wydawało mi się, że ich już rozwaliłem.
Yeah, that hurt, huh?
Ha, ale poleciał. Poślę mu prezent. Gwoździami przybity, czy jak? O, pani bez nóg. Tu jedna leży. Jest i druga. Pieprzone kanibale.
Załatwieni. To była sieczka. Wejdę sobie na górę. Tam jest jeszcze jeden. A nawet dwoje. Widzę skurczybyka. No chodź.
Now what?
Nic z tego, tej skrzynki nie otworzę. Jakiś ratownik zostawił. Idę do tego pajaca. O cholera, matasak. Pikuś. Wszystko pozamykane. Nie chce mi się włamywać. Idę do bazy. Tym nie pogardzę. Widzę, że też lubisz popić.
Now you're dead.
Nie wtrącaj się nieproszony. Ha, wygrzewają się na plaży, turyści. Tam już byłem. O, baza, jestem niedaleko. Kastetu nie potrzebuję. Tam pójdę kiedy indziej. Mam jeszcze sporo czasu, tak szybko nas stąd nie zabiorą. Mam wrażenie, że oprócz mnie, nikt tu nic nie robi.
What's in here?
Nie chcę skakać, szkoda. Zobaczymy, czy dobre części przyniosłem. Świetna robota.
Whoa, great job. Nice. Now just give me a sec and I'll get this bitch running.
Daj mi chwilę, a odpalę to maleństwo. Dobra, poczekam. Z wami też już się pożegnam. Do następnego odcinka. Cześć.